Hej, ten kanał ma już jeden rok, wiesz, drogi widzu? Nie, nie jestem krówką 308, od razu mówię. Aktualnie nie mam jak zrobić, żeby mówiła figurka Lego i żeby to jakkolwiek fajnie wyglądało, więc użyłem siebie. Bez pokazywania twarzy. Ale za to macie fajny plakat z Jurassic Parku. Lego, Jurassic Park, Jurassic World. Jurassic Park to mój ulubiony film. Dobra, anyway. To, co właśnie widzisz, to będzie skrót moich wszystkich animacji przez ten rok. Streszczenie całego kanału, więc miłego oglądania. Fu.
Cześć, witajcie. O, Menel.
Nie jestem menelem, gałganie jeden.
Widzę, że kupiłeś miecz, tak jak ci kazałem.
Sprzedałem twoje organy na Vinted.
Ło.
Będę grał w grę.
Pan I pokonał wszystkich ninja, z wyjątkiem jednego, różowego ninja.
A masz.
Kim ty jesteś?
Jestem Batman.
No. Obejrzałeś? To bardzo dobrze, drogi widzu, dotrwałeś do tego momentu. Pewnie i tak nikt nie dotrwa, ale kij. Chciałem powiedzieć, że seria o Batmanie, która wychodzi dość długo, odcinek pierwszy wyjdzie już bardzo niedługo, kiedy wrzucę ten film jest 5 lipca. Kiedy jest rocznica kanału, to ten film nie wiem, kiedy w sumie wyjdzie, bo jeszcze go nie opublikowałem nawet na premierę, ale wyjdzie jakoś, myślę, 8 lipca, albo nawet 6 lipca wam do mnie. Niech nocy znajdzie ktoś pana. O, i właśnie, bardzo istotna informacja. Założyłem nowy kanał. Spokojnie, ten kanał jest główny, czyli na tym kanale nadal zostanę. Wszystkie filmy będą, nie, może nie wszystkie, ale spokojnie ten kanał nie zostanie postawiony. Ten kanał nadal będzie głównym kanałem, ten kanał będzie ważniejszy. Aczkolwiek ostatnio zacząłem rozwijać się również w stronę animacji, które nie będą z Lego, czyli normalnych animacji. I na właśnie tym kanale będą pojawiały się normalne animacje.
Być może z moim kolegą, który niedługo również założy kanał, ale nie wiem sam do końca kiedy. Toremiku, myślę, że tak będę go nazywał. I myślę, że z Toremikiem jakiś film nagram. W każdym razie zwiastun tego kanału chyba już jest. A jeżeli go nie ma, to wychodzi dokładnie tego dnia, kiedy ten film. Więc zapraszam do tego kanału, link w opisie, w komentarzu, Nie. Udostępnijcie ten film swojej mamie, udostępnijcie tej swojej babci i udostępnijcie ten film swojemu kotu. Wasz kot musi mnie poznać. Musi. Rozumiecie to?